Cześć, z tej strony Iza, Głęboka Świadomość. Słuchajcie, dzisiaj mam taki temat. Chciałam podzielić się z Wami swoją obserwacją i doświadczeniem swoim z ostatnich tygodni, które u mnie się okazały bardzo tak naprawdę trudne. I ja tak widzę, że to, co wszystko się dzieje teraz tak kolektywnie, też indywidualnie oczywiście, no to jest głęboki proces oczyszczenia z tego wszystkiego, co zalega gdzieś bardzo głęboko, na bardzo głębokich poziomach w naszych ciałach, w naszych umysłach, w naszych przestrzeniach po prostu mentalnych i emocjonalnych. I nie są to łatwe rzeczy. Nie są to łatwe rzeczy, są to trudne procesy, trudne tematy do zmierzenia się, do skonfrontowania się. No i pojawił się taki temat, jak to zrobić, żeby nam było lżej z tym, żeby przez to wszystko, co trudne, żeby mieć siłę się z tym zmierzyć. I przede wszystkim konieczna do tego jest przestrzeń i ja się cały czas tego uczę też i zakładam, że wiele osób też się takich rzeczy uczy, czyli wyznaczanie granic i dbanie o swoją przestrzeń. Bo jeżeli my przechodzimy przez taki proces, gdzie zalewają nas naprawdę silne fale emocji nieprzyjemnych w ciągu dnia i to trwa długo, jest to bardzo wyczerpujące psychicznie i energetycznie. I jeżeli my sobie nie podarujemy takiej przestrzeni w ciągu tygodnia, w ciągu dnia na to, żeby po prostu z tymi emocjami usiąść, poczuć to w pełni, nie uciekać przed tym, żeby dać sobie czas, możliwość do doświadczenia tego, no to e, będzie nam dużo trudniej. Więc e, przede wszystkim, co zrobić, żeby było lżej, no to, to jest to, żeby podarować sobie tą przestrzeń. I e, doskonale wiem, że nie każdy ma taką możliwość, żeby tego czasu w tygodniu czy w ciągu doby było dużo na to, żeby posiedzieć sobie samemu ze sobą. Bo są osoby, które mają rodziny, mają dzieci, mają swoje firmy, mają dużo obowiązków i intensywność dnia i nadmiar tak naprawdę obowiązków często, które my nosimy na swoich barkach, nam powoduje to, że na przykład przychodzimy pod koniec dnia do domu zmęczeni, no i gdzie tutaj jeszcze siadać do siedzenia z emocjami, czuć jeszcze niefajne rzeczy, jak jedyne co to się chce wziąć ciepłą kąpiel, ciepły prysznic i po prostu pójść spać. No ale to jest kluczowo ważne, to jest po prostu diametralnie ważne. Myślę, że to jest najważniejsza rzecz, żeby umieć nabyć taką umiejętność tego, że wyłączamy telefon, nie odzywamy się do znajomych, nawet niech się obrażają na nas ludzie.
To nie jest nic złego, że my komuś nie odpiszemy przez dzień, przez tydzień, czasem możemy komuś przez miesiąc nie odpisać. Ale jeżeli dzięki temu, że my postawimy swoje potrzeby na pierwszym miejscu, będziemy mieć tą przestrzeń do zrobienia porządku w sobie, bo to nie dzieje się z dnia na dzień, to są procesy, które trwają często, gęsto wiele lat i na pewno trwałyby krócej, gdybyśmy tej przestrzeni mieli więcej. No ale też większość osób jeszcze żyje w takim systemie, jaki sobie wykreowaliśmy na tej planecie, więc nie każdy ma możliwość taką, żeby na przykład udać się na odosobnienie na miesiąc, pojechać na warsztaty. Ja to mówię z własnego doświadczenia, bo ja prowadzę bardzo intensywny tryb życia, prowadzę swoją działalność, mam bardzo dużo pasji, mam bardzo dużo swoich celów, planów i często mam takie dni, że tak jak mówiłam właśnie, podając przykład, przychodzę do domu i energii starcza tyle na to, żeby wziąć ciepły prysznic, zjeść coś i iść spać. I cały czas się uczę tego, już jest dużo, dużo lepiej niż było to jakiś czas temu, bo teraz już nie mam takich skrupułów w sobie i problemów z tym, żeby na przykład przychodząc do domu włączyć sobie tryb samolotowy w telefonie. I mnie nie obchodzi, czy ktoś coś ode mnie chce, mnie nie obchodzi, czy ktoś ma do mnie sprawę, czy ktoś będzie dzwonił, czy ktoś chce porozmawiać, bo to jest moja przestrzeń dla mnie, moja święta przestrzeń, którą ja sobie daję, gdzie ja sobie siadam i mogę po prostu nie, nie, nie robić nic i zostać z tymi emocjami. I dlaczego ja mówię o tym, żeby po prostu podarować sobie przestrzeń, bo ja przez wiele lat pracy nad sobą dotarłam do takiego momentu, że mi się po prostu odechciało analizować w kółko tego, skąd te różne emocje się biorą we mnie. Czy to są rzeczy rodowe, czy to są rzeczy z dzieciństwa, czy to karmiczne, czy to kolektywne, czy ze względu na swoją ultra wysoką empatię, czy cały czas może przypadkiem nie próbuję szukać przyczyn odczuwania czyichś emocji w sobie, a to tak naprawdę nie są moje emocje. Nie wiem. Fakt faktem jest taki, że czasami doświadczam takich silnych emocji, że no nie jest to proste. I wiem, że wiele osób, które są na tej ścieżce rozwoju duchowego, rozwoju osobistego, to nie są osoby, które się wzięły przypadkiem czy z nudów w takim miejscu, tylko to są osoby, które bardzo dużo przecierpiały w życiu i szukały sposobów na to, jak sobie pomóc. I to często są właśnie osoby, które mm, mają problem z wyznaczaniem swoich granic osobistych, z uciekaniem w różnego rodzaju, czy uzależnienia, czy inne uśmierzacze. A to, co jest do zrobienia, to po prostu jest czasami usiąść i czuć. I nic więcej tak naprawdę. To jest proste wszystko, bo ja przy takim trybie życia, jaki mam, ja szukam prostych metod, korzystam z metod, które są proste, które nie wymagają ode mnie robienia czegokolwiek specjalnego, żeby przejść przez te procesy, tylko ja wychodzę z założenia, że im prościej, tym lepiej. Jakby to działanie, które ja stosuję, ma mnie doprowadzić z punktu A do punktu B możliwie jak najkrótszą, jak najprostszą drogą. I tą drogą się okazało właśnie technika uwalniania Davida Hawkinsa, gdzie dla mnie to jest coś do, doskonałego w swojej prostocie, ponieważ bez analizowania tego, jakie są przyczyny odczuwania takich stanów, po prostu siadamy z emocją i czujemy ją, dokładnie taką, jaka jest. I pozwalamy jej być. Nie staramy się zrobić czegokolwiek, żeby ona zniknęła szybciej, żeby była mniej nieprzyjemna. Tylko jak ma być nieprzyjemna, no to po prostu jest nieprzyjemna i jeżeli my też sobie wybraliśmy w, te, w tym wcieleniu takie doświadczenie, żeby pewne rzeczy czuć, no to nawet lo-, logiczne jest to, że im szybciej my to odczujemy, im mniej będziemy to spychać i udawać, że tego nie ma, tylko siądziemy, poczujemy przestrzeń dookoła siebie, siądziemy w ciszy sami ze sobą i na przykład minie dziesięć minut, piętnaście minut, dwadzieścia minut. I to się gdzieś rozpuszcza, samo z siebie się roz-, rozpuszcza. I im częściej to robimy, tym tego czegoś do rozpuszczenia jest mniej. I nieważne, czy to jest strach, czy to jest wstyd, czy to jest poczucie winy, czy to jest odrzucenie, czy to jest, czy to są stany takie depresyjno-apatyczne, czy to są inne przekonania krzywdzące, bo tą samą techniką można pracować z prze-, przekonaniami. Na przykład bierzemy sobie dla przykładu przekonanie takie, że muszę dużo pracować, żeby zarobić pie-, pieniądze. Siadamy, myślimy sobie o tym i patrzymy, jakie emocje się w nas pojawiają. I, i uwalniamy, ro-, rozpuszczamy to, poddajemy sile wyższej do transformacji i to się po prostu dzieje. Jakby bez jakiegoś analizowania tego umysłowego, bez próby zrozumienia tego i to naprawdę działa. Więc to jest dla mnie podstawowa rzecz, którą należy zrobić i która jest ważna do nauczenia się tak naprawdę. Bo tak jak mówię, ja też mając styczność z bardzo wieloma osobami, ja widzę, jak bardzo różne style życia nie, niektóre osoby mają. I faktycznie są osoby, które mają tą przestrzeń do tej pracy nad sobą, do zrelaksowania się, do odpoczynku, do, do pobycia. A są osoby, które podobnie jak ja muszą w jakiś sposób postarać się o to, żeby tą przestrzeń wy, wygospodarować na ten moment, bo nasze historie są różne, nasze doświadczenia są różne i ludzie też się znajdują w bardzo różnych życiowych sytuacjach i takie rzeczy, na przykład, żeby podarować sobie chociażby dwie godziny, co jest już bardzo dużo moim zdaniem, w ciągu dnia totalnie dla siebie, gdzie można się zająć właśnie swoimi emocjami, popraktykować ze sobą swoimi ulubionymi metodami, pomedytować, zrobić sobie automasaż, czy zrobić sobie coś odżywczego do jedzenia, pójść na spacer, tańczyć, czyli totalnie po prostu ja jestem na pierwszym miejscu, to są dwie, dwie godziny dla mnie, gdzie cały świat nie istnieje i mnie nie obchodzi, czy się wali, pali, bo e, najważniejsze jest to, co ja czuję, ja szanuję swoje emocje i teraz jest miejsce, gdzie ja będę je czuć. E, Także mm, przede wszystkim to jest właśnie ta przestrzeń. Co więcej, mm, ja zauważyłam, że przechodzenie przez takie procesy właśnie oczyszczania się z tych emocji trudnych, trudnych, nieprzyjemnych, no one po prostu no, są jakie są, no ale też no, nie ukrywajmy, że jedne emocje są przyjemniejsze, inne są nieprzyjemniejsze. Te, które są nieprzyjemniejsze, no to byśmy chcieli, żeby ich doświadczać w życiu mniej, no i to jest jak najbardziej naturalne, więc spoko. Z tym, że to jest trudne i im więcej my tego spychaliśmy przez lata, albo im więcej my mamy potencjału energetycznego w sobie, im więcej tej jasności jest w nas, tym więcej mamy przestrzeni na to, żeby przyjąć tego, co jest cięższe, bo to się po prostu transformuje w nas. Ale nie jest to łatwe i ja też bardzo tutaj właśnie skłaniam się do tego, żeby zrozumieć, żeby zaakceptować to i uszanować siebie, żeby naprawdę z szacunkiem wielkim podejść do siebie, do tego, co się robi, przyznać, że okej, przechodzę teraz przez trudny proces i to jest w porządku i potrzebuję teraz czasu dla siebie, potrzebuję teraz tego, żeby się tym zająć i mm, Sama świadomość tego, na co my się pisz-, piszemy, że to będzie trudne do doświadczenie, e, już zmienia perspektywę, bo, e, stajemy się niejako mentalnie przygotowani na to, co się będzie działo. Bo jeżeli my sobie, mm, tak będziemy oczekiwać, że będzie super i na przykład już, e, nic nami nie wstrząśnie, mm, no to często możemy się rozczarować po prostu tym, co nam przyniesie życie. Ale jeżeli świadomie wchodzimy w jakiś proces, na przykład, e, w, mm, pracę z wewnętrznym dzieckiem, albo w proces, e, powiedzmy takiego intensywnego, e, intensywnego uwalniania, e, albo po prostu regularną praktykę medytacyjną i wchodzimy w to z takim stuprocentowym zaangażowaniem. Nie tak, że a jak mi się zachce, to pomedytuję dzisiaj pięć minut, tylko czy mi się chce, czy mi się nie chce, po prostu siadam na tyłku i choćby nie wiem, jak mnie skręcało, choćby nie wiem, jakie mnie zalewały, e, po prostu fale histerii, fale lęku, e, wstydu, poczucia winy, to ja przed tym nie uciekam, tylko ja postanawiam teraz, że te miesiące następne ja będę z tym prace-, pracować. A jaką metodę sobie wy wybierzecie do tego, to już jest kwestia indywidualna, bo każdy musi sobie znaleźć taką metodę, która jemu będzie najbardziej odpowiadać, która najlepiej trafi do jego umysłu. Mm. No i tak, no i świadomość właśnie tego, że, e, może być trudno, e, jest już bardzo wyzwalająca, bo czasami się okazuje, że nie jest wcale tak trudno, jak myśleliśmy i wtedy jest lepiej, niż jak sobie założymy, że będzie fajnie i szybko, a się okaże, że jest to jakaś kicha okropna i się męczymy. E, więc, e, też wiedza o tym, że może być trudno, też w naturalny sposób skłania do tego, żeby szukać sposobów, jak sobie pomóc przejść przez ten trudny etap. Bo, e, my sami jesteśmy swoimi najlepszymi przyjacielami, my sami wiemy doskonale, jak o siebie zadbać i, e, jeżeli wiemy, że piszemy się teraz na coś, co będzie trudne, to już od razu możemy myśleć, dobra, to co ja muszę zrobić, żeby być w stanie się z tymi rzeczami skonfrontować. E, no i ja podam przykład, e, s-, e, swój z tego roku, bo, e, ja się wzięłam intensywnie za uporządkowanie swojej sytuacji finansowej. E, była ona dość skomplikowana. E, wiedziałam, że, mm, ma to wszystko związek z, mm, bardzo silnymi emocjami, e, które jeszcze się kotłowały we mnie, e, od czasu właśnie tego, jak wiele lat temu, e, chorowałam na depresję bardzo silną, na nerwicę lękową, no i tych różnych jeszcze diagnoz można by dopisać całą listę. E, no ale mniejsza z tym, bo, e, generalnie powiedzmy, że w dziewięćdziesięciu procentach już, e, miałam to wszystko opanowane, ale jednak w wyniku też stresu w pracy, innych rzeczy, e, to się wszystko zaczęło nawarstwiać i ja nagle się ocknęłam w pewnym momencie.
I mówię, przed kim ja udaję tak naprawdę, że jest wszystko w porządku, skoro cały czas jest jedna część mnie gdzieś, której ja nie chciałam widzieć, która krzyczy bardzo głośno, że Iza naprawdę nie jest w porządku, nie jest w porządku, zrób coś. No i to, co ja zrobiłam, to jest właśnie to, że postanowiłam, że wchodzę w regularną praktykę i chyba pierwszy raz naprawdę do tego podeszłam tak bardzo na serio, tak bardzo od, od, odpowiedzialnie, wiedząc, że no jeżeli ja nie podejmę żadnych działań, no to nikt za mnie nic nie zrobi. No, ale znając siebie, wiedząc przez co w życiu przeszłam i z jakimi tematami będę ponownie pracować w ciągu najbliższych miesięcy, no to ja Wam powiem, że ja się poczułam przerażona po prostu. Mm, przerażona, ale z drugiej strony zmotywowana, bo mam sporą wiedzę i po prostu przyszedł czas, żeby tą wiedzę wykorzystać w praktyce. E, Więc to, co ja zrobiłam, żeby być w stanie teraz przez kolejne procesy oczyszczania przejść, to jest to, że przede wszystkim chciałam właśnie tak ustabilizować sytuację finansową po to, żeby nie mieć takich prozaicznych, codziennych zmartwień na zasadzie, czy ja mam rachunki zapłacone, czy ja coś muszę jeszcze zrobić, tylko tu totalnie sobie tą sferę materialną jakby wyczyściłam na zasadzie, że pozałatwiałam wszystkie sprawy, które miałam do załatwienia, czy z urzędami, czy z jakimiś wnioskami o dofinansowania, no różne takie po prostu rzeczy, które gdzieś się mm, przewijają mm, w ciągu dnia, a które nam zabierają bardzo dużo energii. I dzięki temu ja zyskałam taką solidną bazę, że ja wiem, że teraz mam spokój, wszystko jest pozałatwiane, więc to już mnie nie angażuje tak energetycznie i teraz ja mam przestrzeń na to, żeby móc pracować ze sobą. No i to, co ja widzę, że w momencie, kiedy właśnie tak postanowiłam i tak zrobiłam, no to te emocje się za-, zaczęły dosłownie ustawiać w kole-, w kolejce jedna za drugą do tego, żeby je pouwalniać. Więc takie uporządkowanie spraw codziennych to jest jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Dwa, na pewno też zadbanie o dietę i sen, żeby organizm był na siłach przetwarzać te przepływy różnych energii przez siebie. Dwa to jest też to, że będąc bardzo empatyczną osobą, gdzie na przykład w ciągu dnia w pracy przebywam z różnymi osobami i chciał, nie chciał, ja doświadczam też różnych rzeczy, które się dzieją w przestrzeni do, dookoła mnie. Więc ja zaczęłam traktować jako absolutną świętość to, że ja mam swoje mieszkanie, do którego ja przychodzę wieczorem. Mam, mam wyłączony często te, telefon, tryb samolotowy. Ja sobie robię herbatę, zapalam świeczkę, siadam sama ze sobą i mam święty spokój, gdzie ja mogę po prostu od, mm, w końcu sobie poodpoczywać od tego wszystkiego, co się dzieje i skupić się konkretnie na tym, co jest we mnie. Więc jeżeli wy czujecie taką potrzebę, żeby tak zrobić, że czujecie na przykład, że chcecie w ogóle wyjechać gdzieś na przykład na tydzień, to wy tej potrzeby nie odrzucajcie, tylko naprawdę to trzeba uszanować i postawić siebie na pierwszym miejscu. I to jest właśnie kolejna z rzeczy, którą ja zrobiłam, że nadałam w końcu mojemu życiu taki priorytet, że ja jestem dla siebie najważniejsza. I ja teraz będę właśnie szanować swoje emocje, nie emocje innych. Wi- wiadomo, nie chodzi o to, żeby zachowywać się w jakiś krzywdzący dla innych sposób, ale żeby ustawić sobie priorytet, że ja jestem najważniejsza w tym momencie, bo przez co ja przechodzę, wiem tylko ja i nie musimy się nikomu tłumaczyć przede wszystkim z tego, że na przykład nie mamy ochoty się spotkać, nie mamy ochoty iść na imprezę, nie mamy ochoty pić alkoholu, znajomi mogą nas na przykład namawiać gdzieś na jakiś wspólnie spędzony czas, a my na przykład czujemy, że absolutnie nie mamy na to ochoty, bo doświadczamy teraz ta, takich rzeczy i to jest świętość jak dla mnie. Więc tak, to jest kolejna rzecz. Jeszcze co robię z takich rzeczy podnoszących właśnie wibracje i tworzących tą przestrzeń na przyjęcie tego, co trudne, to jest to, że prowadzę od jakiegoś czasu, od tak naprawdę dwóch lat, dziennik wdzięczności i to jest narzędzie bardzo, bardzo skuteczne i jest mega proste też. I chodzi o to, żeby codziennie zapisywać sobie mniej więcej pięć rzeczy, co najmniej pięć rzeczy, za które czujemy wdzięczność. Ja do tego dorzuciłam jeszcze zapisywanie sukcesów tego dnia, czyli co mi się udało w ciągu dnia zrobić, bo jeżeli jestem w momencie, w procesie, który jest trudny, to łatwo paść też w taki, w taką pętlę i przestać zauważać cokolwiek innego pozytywnego. A nie chodzi też o to, chodzi o to, żeby złapać ten balans taki zdrowy, że dostrzegamy dużo pozytywów, doceniamy siebie za to, co robimy, naprawdę potrafimy o siebie się zatroszczyć i to my sobie budujemy tą przestrzeń, taką naprawdę stabilną, bez-, bezpieczną przystań, gdzie możemy przejść przez transformację.
I dbamy o to, żeby poza tym, co trudne, poza tym, co niefajne i co nas boli, żeby też dostrzec to, co jest piękne, robić rzeczy, które nam dają radość, czyli złapać balans, bo jeżeli my idziemy bardzo w stronę czerni, to my nie możemy całkowicie zgasić światła wtedy i tylko się zanurzyć w to, tylko im dalej my się zagłębiamy w ten las, tym mocniejszą latarkę musimy też mieć. I właśnie o to chodzi, żeby stworzyć sobie ten balans taki, żeby nie popaść za bardzo w jedną stronę, nie popaść w drugą stronę, tylko żeby potem te energie się mogły zrównoważyć i my wrócimy do takiego właśnie złotego środka. No ale czasem właśnie te procesy wymagają tego, że my musimy bardzo się głęboko zanurzyć w naszą pod, pod, podświadomość, w, w te mroki naszej duszy, tam sięgnąć i no nikt nie mówił, że to będzie proste, ale to jest bardzo wartościowy proces i właśnie taki na przykład dziennik wdzięczności bardzo, bardzo pomaga przechodzić przez takie stany. I ja naprawdę jestem tak ogromnie wdzięczna za to, że w ogóle zaczęłam taką praktykę i że to do mnie przyszło, bo zakładam, że gdybym tego nie robiła, no to nie miałabym też w sobie tyle przestrzeni i tyle odwagi i tyle mocy, żeby się skonfrontować z tym, co nieprzyjemne. A tymczasem doświadczam w ciągu dnia często ultraskrajnych stanów, że naprawdę jednego, jednej chwili może to być, to może być przypływ takiej radości, przypływ po prostu jakości takich energetycznych, że no nie sposób tego wyrazić słowem, bo po prostu człowiek siedzi w ekstazie i czuje każdą komórką ciała po prostu błogostan życia i to jest najpiękniejsze uczucie, a z drugiej strony doświadczać zaraz obok tych emocji, które są bardzo trudne. I ja też miałam ostatnio takie doświadczenia, że jednocześnie mi się zdarzało doświadczać bardzo wysokich wibracji, gdzie czułam po prostu, jak te energie mnie zalewają, przepływają przez, przez moje ciało, tak jakby wręcz mówiły mi: Iza, siedź tutaj teraz, teraz jest dobrze. A z drugiej strony czułam uwalniające się na przykład fale, fale smutku wtedy. I to było połączenie takich dwóch skrajności, no bardzo ciekawe doświadczenie też, ale jak najbardziej pokazujące mi to, że faktycznie trzeba zadbać o ten balans między tym, co radosne, a między tym, co trudne. Więc jeżeli na przykład przechodzimy przez trudny proces, to mm, dajmy sobie też taką przestrzeń, żeby na przykład zapisać się na masaż mm, w tygodniu, pójść na saunę, pójść sobie kupić coś ładnego, spotkać się z kimś, z kim mamy ochotę się spotkać, pośmiać się razem, żeby tą odskocznię sobie znaleźć od tego.
Także mm, na pewno jest to właśnie bardzo ważne, żeby konfrontując się z tym, co trudne, zadbać o swoje solidne takie uziemienie i podstawy do pracy z tym. I też warto prosić o pomoc, że jeżeli nam jest trudno czasem i już sobie sami nie dajemy z tym rady, to my, nie, to my wcale nie musimy sobie dawać z tym wszystkim rady, tylko możemy się zgłosić po pomoc do, spe, do specjalistów. Jeżeli nie chce nam się chodzić na psychoterapię, możemy przeczytać książkę, możemy zapisać się na kurs online albo możemy pójść po prostu porozmawiać z przyjacielem. Także technik wspierania samego siebie jest bardzo, bardzo dużo. Dajcie znać w komentarzu też, jak wy sobie radzicie z przechodzeniem trudnych stanów, jaką wy postawę sobie wykształcowaliście na przestrzeni lat i jak wam się udaje przechodzić przez takie stany i tak. To dajcie znać, jestem bardzo ciekawa właśnie waszych sposobów i czy wy się zgadzacie też z tym, co ja mówię, bo ja tylko się dzielę swoimi osobistymi doświadczeniami tak naprawdę z przestrzeni kilku lat, dzielę się nimi, bo po prostu czasem przychodzą mnie takie momenty, że mam wielką ochotę się podzielić z wami czymś, więc po prostu to puszczam i to ze mnie płynie, tak, tak jak teraz, więc e, też jest to bardzo fajne. A jeżeli komuś to może pomóc w jakiś sposób, jeżeli ktoś może słuchając tych słów moich e, znajdzie w tym kawałek siebie, e, zainspiruje się tym, tym co mówię, e, no to dla, dla mnie też super, tak, no bo po to to wszystko też przechodzimy, żeby wspólnie wzrastać i dążyć właśnie do stanu jedności. Dziękuję Wam za uwagę.